Szanowni Państwo, dzień dobry. Zaprosiliśmy Państwa dzisiaj do sali ratuszowej, ponieważ tak naprawdę mamy do przekazania dwie wiadomości, dobrą i złą. Zaczniemy jak zwykle od tej złej, żeby później było lepiej. Zła wiadomość jest taka, że piękna nasza złota jesień ciepła prawdopodobnie dobiegła już ostatecznie końca i wszelkie prognozy pogody wskazują, że no właściwie już od dzisiaj, od jutra czeka nas okres znacznie niższych temperatur, co oznacza, że sezon grzewczy będzie za chwilę w pełnym rozkwicie, a to znaczy, że smog będzie nam towarzyszył no, prawdopodobnie już do wiosny. Ale ta dobra wiadomość jest taka, że nie jesteśmy bezsilni wobec smogu. Możemy zrobić wiele rzeczy. Mówiąc możemy, mam na myśli wszystkich nas, mieszkańców Nowego Sącza, a także mieszkańców gmin naokoło Nowego Sącza, jeżeli ta wiadomość do nich dotrze. I właśnie dlatego chcemy się dzisiaj z Państwem spotkać, żeby przekazać te dobre wiadomości, to znaczy podpowiedzieć Państwu, co można robić, żeby każdy z nas ze smogiem na własną rękę mógł zawalczyć. Pozwolę sobie przekazać głos panu dyrektorowi Wydziału Środowiska, a następnie panom, którzy udzielą informacji na ten temat.
Tak jest. Proszę Państwa, to co chcemy Państwu pokazać i zaproponować, to są proste czynności, które naprawdę mogą zmniejszyć smog. Tym bardziej, że tak jak Pani Prezydent powiedziała, sezon grzewczy w pełni, a więc smog u bram. Tego się nie da uniknąć. I w tym momencie chcielibyśmy Państwu powiedzieć, że w najbliższą niedzielę będziemy chcieli pokazać tutaj w obrębie rynku pokaz palenia od góry. To jest ta nowa technika, która nic nie kosztuje, a powoduje zmniejszenie zużycia paliwa, co za tym idzie tak samo mniejszą emisję do powietrza substancji toksycznych, bo proszę pamiętać, że 4000 samych domów w Nowym Sączu musi być ogrzewane węglem albo innym paliwem stałym. Druga rzecz jest taka, że później te pokazy palenia od góry będziemy pokazywać kolejno na poszczególnych osiedlach z uwzględnieniem tych, gdzie jest dużo domów jednorodzinnych z dużą ilością paliw opalanych paliwem stałym. Wreszcie krótkie rady, które mogą ratować życie, czyli pan komendant i nasz pan zaprzyjaźniony komisarz, który opowie o tym, co trzeba koniecznie zrobić z instalacją wentylacyjną, z kominami, dlatego że jak państwo wiecie, już były pierwsze wypadki zatrucia czadem, ale nie będę tutaj odbierał tematu panom komendantom, którzy powiedzą, jak łatwo uratować życie. Prócz tego niedługo przekażę Państwu poradnik antysmogowy dla mieszkańców Nowego Sącza. On w tej chwili idzie do druku. Musieliśmy wprowadzić pewne korekty związane z perturbacjami z paliwem niskoemisyjnym, ale jak już mówię, to jest kwestia tego, że w przyszłym tygodniu powinien wyjść z drukarni. Oddaję głos panom tutaj i proszę o...
Proszę Państwa, tak jak Pani Prezydent powiedziała, ta dobra pogoda już się kończy, zaczyna się w pełni sezon grzewczy, a z tym wiążą się zagrożenia, które też przekładają się bezpośrednio na jakość powietrza, którym oddychamy. Więc dbając o swoje bezpieczeństwo podczas sezonu grzewczego, będziemy też dbać o jakość powietrza, którym wszyscy oddychamy. I jakie to niebezpieczeństwa wynikające z sezonu grzewczego? Chcę powiedzieć, że przede wszystkim to są pożary sadzy w kominie. W ostatnich 3 latach notujemy rocznie takich pożarów na Sądecczyźnie, także w Nowym Sączu, ponad setkę. Chyba rok temu 130, 2 lata temu 160, w tym roku już ponad 110 tych pożarów i tendencja jest rozwojowa. 2 dni temu na jednej służbie, chyba to był ostatni piątek, wyjazd do Michalczowy, gdzie palił się komin, a sadza w kominie i później Nowy Sącz, ulica Gorzkowska. Bardzo groźny pożar, niepokojący, bo sprzęt zadysponowany łącznie z naszą wielką drabiną, kłęby dymu, które wychodziły z komina. Oprócz niebezpieczeństwa to oczywiście to, o czym dzisiaj mówimy, czyli o jakości powietrza. Jest z nami kominiarz, który powie, co trzeba robić. Ja też nie chcę tutaj mu odbierać tej wiedzy, żeby oprócz palenia dbać o przewody kominowe, żeby nie dochodziło do tych niebezpiecznych pożarów, bo te pożary są naprawdę niebezpieczne i czasami ten pożar nie kończy się tylko w kominie, a rozprzestrzenia się na poddasza, na budynki mieszkalne i o tym trzeba pamiętać. A gdy powstanie w nocy i nie zostanie zauważony, bardzo często jest tak, że może dojść do pęknięcia komina. Oprócz tego, że pożar się rozprzestrzeni na budynek, to jeszcze mamy do czynienia z tlenkiem węgla. Jeżeli się nie obudzimy, no to niestety możemy się nie obudzić. I takim antidotum jeszcze oprócz dbającym o nasze bezpieczeństwo jest czujnik tlenku węgla. Co roku od kilku już lat trwa taka kampania Czujka na straży Twojego bezpieczeństwa. Ja właśnie taką czujkę tlenku węgla i dymu trzymam i pokazuję. Urządzenie, które kosztuje około 100 zł, warto w niego zainwestować. On po prostu przy takiej sytuacji, o której mówię, że powstaje pożar sadzy w kominie, komin pęka, wydobywa się tlenek węgla, zasygnalizuje głośnym dźwiękiem, że coś się dzieje i może nam uratować życie. Jest to bardzo ważne, niedrogie urządzenie, które już nieraz uratowało życie. Natomiast, że mamy problemy cały czas z tlenkiem węgla, to sprzed 2 dni działania w Nowym Sączu na Alejach Batorego, w łazience piecyk przepływowy, taki podgrzewacz wody z otwartą komorą spalania. Po naszym przyjeździe wcześniej już było pogotowie, które podejrzewało, że to jest tlenek węgla. Normy po naszych pomiarach były przekroczone kilkukrotnie dopuszczalne, jeżeli chodzi o tlenek węgla. Skończyło się to tym, że 4 osoby było w tym mieszkaniu, 2 osoby dzieci, o ile dobrze pamiętam, jedno kilkunastoletnie, drugie troszkę młodsze, zostały zabrane do szpitala na obserwację, bo nie było pewności, jak długo Były w strefie związanej z tlenkiem węgla. Objawy zatrucia miało to dziecko kilkunastoletnie, typowe w początkowej fazie, natomiast no, pozostali mieszkańcy no, też mogli być na to narażeni. Także zachęcamy do dbania o przewody dymowe, o przewody wentylacyjne, żeby poprawić sobie bezpieczeństwo i poprawić jakość powietrza, którym oddychamy. To tyle, co chciałem powiedzieć. Jak brzmi to urządzenie? Mogę go uruchomić, żeby Państwo słyszeli ten dźwięk, jeżeli mi się uda, bo muszę tu wymusić, skoro nie piszczy, ono jest aktywne, działa na baterię, to znaczy, że tutaj mamy strefę bezpieczną, bo te urządzenia wykrywają najmniejsze już sytuacje związane z tlenkiem węgla. To jest ten dźwięk, który myślę każdego,
Fire. Fire.
nawet największego śpiocha obudzi i uratuje.
Warning, carbon monoxide.
Mówi coś po angielsku, ale generalnie dzisiaj wszyscy mówią po angielsku, więc wiedzą, że fire to ogień. Dlatego mówi fire, bo to jak powiedziałem, jest to czujka dwufunkcyjna, czyli tlenku węgla i dymu. To tyle, co miałem do przekazania.
Zbliżając się do tego okresu, o którym wspomniała pani prezydent, na wniosek pana Tabasza, dyrektora i decyzją prezydenta Straż Miejska została zobowiązana do przeprowadzenia kontroli palenisk na terenie miasta. Dostaliśmy praktycznie 4000 adresów i w okresie od maja do chwili obecnej przeprowadziliśmy ponad 5000 kontroli, a więc mamy zewidencjonowane paleniska typu ruszta, czyli tam, gdzie się spala paliwa stałe, mamy kominki, mamy instalacje gazowe i inne rodzaje, które stanowią niewielki ułamek tego, jedna pompa cieplna i tym podobnie. Generalnie kontrolując te posesje <clears throat> i firmy, przede wszystkim działanie edukacyjne, ale również zapróbkowanie, jaki jest faktycznie stan. Te informacje zostały przekazane do Wydziału, do Ochrony Zdrowia, Środowiska. W każdym bądź razie i z tego są wyciągane odpowiednie konsekwencje, jak również są planowane środki finansowe, które mają zmierzać w kierunku zastąpienia tych palenisk stałopalnych nowocześniejszymi paleniskami, jak również zmiana w ogóle paleniska na gazowe czy jeszcze inne pompy ciepła i popularyzacja tych systemów. <clears throat> W czasie kontroli spotykaliśmy różne rzeczy, ale generalnie mogę tylko powiedzieć, że na terenie miasta nie spotkaliśmy się z jakąś agresją czy jakimiś uciążliwościami. Generalnie jesteśmy i w czasie tych kontroli, no ona jest taka, jaka jest, uciążliwa może troszkę, ale z pełnym zrozumieniem. Więc tutaj chciałbym podziękować mieszkańcom miasta, że podchodzą do tego w prawidłowy sposób, czyli widać tą chęć poprawy. Niektórzy po prostu przez całe życie tak palili i nie wiedzieli, że można inaczej, dlatego To, co teraz będziemy prezentować, czy koledzy i Urząd Miasta, to jest w tym kierunku, żeby to, co mamy spalić, było spalone jak najlepiej. W każdym bądź razie my jesteśmy na bieżąco w tym temacie. Służba dyżurna, która działa w Straży Miejskiej, przyjmuje różnymi kanałami. Są to i indywidualne zgłoszenia, jak również telefon, który został alarmowy, ten EKO, normalny telefon 986 i normalny telefon sieciowy, na który zostają przyjmowane i z tego wszystkiego robimy odpowiednie zapisy i zaznaczamy sobie te miejsca, gdzie cykliczność powtarzania tych zakłóceń, jeżeli chodzi o atmosferę, jest duża. Współdziałamy z Wydziałem Ochrony Środowiska, a przede wszystkim tam, gdzie jest to niezbędne i po prostu drastyczne, to nakładamy mandaty karne. Było ich kilkadziesiąt, największy mandat to było 500 zł. Nie kierowaliśmy wniosku do sądu, dlatego że przy skierowaniu do sądu sąd jest w stanie dołożyć nawet karę 5000 zł, więc akurat nie mieliśmy takiej sytuacji, żeby ktoś protestował, ale były ewidentne przypadki palenia plastiku, gumy, do tego w niektórych kotłowniach zagrożenie przeciwpożarowe, w koło pieca walały się różne rzeczy, nawet dywany, takie jak tu już przez Państwa były wyścielone na wysokości popielnika, co stanowiło duże zagrożenie. I tutaj strażnicy reagowali prawidłowo, nakazując takie czy inne zachowania, żeby ci obywatele to zrobili. Przygotowujemy się do pokazu, o którym powie pan Szołdrowski. Mistrz kominiarski wielokrotnie się z nami spotykał jako strażnikami, więc my mamy tą wiedzę, którą nam przekazał i posługujemy się tymi wymaganiami, które mistrz kominiarski nam przekazał, czyli edukujemy również w ten sposób, nie nosząc munduru kominiarza. Ja mam tyle, dziękuję uprzejmie.
Czy w sezonie będą też kontrole prowadzone teraz tym grzewczym, takie jak do tej pory?
Tak, więc w tym okresie na pewno będzie dużo sygnałów, dlatego że te kominy zaczną pracować i tych sygnałów przybędzie. Na razie ze względu na pogodę, co pani prezydent wspomniała, no jest to przepalanie takie, pozgrzewanie wody użytkowej czy coś, ale to się będzie narastało i tutaj nikt tego naszego obowiązku nie odwołał i nie odwoła, także do wiosny będziemy starać się tutaj chronić miasto przed tym, żeby wytwarzanie tego dymu jak najmniejsze.
A pod tą linię antysmogową ile osób do tej pory zadzwoniło?
Jeszcze raz.
Pod tą linię antysmogową.
Około 45 do 48, no tak jak ostatnią informację posiadałem. Natomiast no, częściej jednak jest ten telefon 986 i drugi telefon, można to nawet sprawdzić, bo rozmowy są rejestrowane po prostu, żebyśmy wiedzieli kto, co, gdzie, jaki adres. W każdym razie jest zainteresowanie. Natomiast, no mówię, są trzy kanały, które nawet i osobiście przychodzą lub dostajemy anonimy, które tam mieszkaniec podpisuje i mówi, że tu i tu się dymi. No to jest decyzja obywatela, w jakiej formie zgłosi to zagrożenie.
Jeździmy, sprawdzamy i mogę powiedzieć w ten sposób, że przede wszystkim kuleje umiejętność rozpalania i palenia tego paliwa, które jest. I sprawdzamy, paliwo jest z atestem, bo sorty węglowe są kupowane i dostaną, czyli wiemy, czy to jest taka kopalnia, taka, jaki gatunek. Natomiast sposób użytkowania i prowadzenia tego pieca no jest, że tak powiem, staromodny i on przy rozpalaniu daje ten efekt, że 20-30 minut jest kupa dymu, a potem przyjeżdża patrol, jeżeli nie zdąży wcześniej, no to już tylko gorące powietrze idzie z komina, więc no, ludzie powinni to zrozumieć, że no, to jest taki efekt no, rozpalania takiego pieca.
Mógłby pan przypomnieć, jak wyglądają kontrole jeszcze?
No, kontrole polegają na tym, że wchodzimy na obiekt, to znaczy za zgodą obywatela wchodzimy, wynika to uprawnienie nasze z ustawy. Zostajemy przyjmowani, wchodzimy do kotłowni i w obecności właściciela dokonujemy czynności kontrolnych. Jest do tego specjalny protokół wykonywany w dwóch egzemplarzach i sprawdzamy różne punkty tego protokołu, czyli jakość paliwa, czy to jest węgiel, czy takie, jaki rodzaj pieca, stary, zasobnikiem, no to opisujemy to palenisko w jaki sposób. No i inne uwagi, które mogą wpływać na to, że korzystanie z tego źródła ciepła może powodować nadmierne wydzielanie tych pyłów i tego dymu. I z tego robimy protokół, który jeden egzemplarz zostaje u właściciela posesji, a drugi jest w naszej dokumentacji, jest tego bardzo duża teczka taka. Także zawsze można wrócić do tego, co było w danym dniu. No bo ta sytuacja jest dynamiczna, może się zmieniać, ale dokument z kontroli jest wytwarzany na 100%. Także nie jest to takie puszczenie, <clears throat> że tak powiem, w przestrzeń, tylko no, robimy z tego pełną dokumentację, która z nas potem służy do oceny różnych zdarzeń. Ja dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Tomasz Szodrowski, jestem mistrzem kominiarskim w naszym mieście, tak jak mój tata. Szanowni Państwo, ja powiem o obowiązkach, jakie nakłada na nas prawo. Na każdego zarządcę nieruchomości bądź właściciela nieruchomości prawo budowlane nakłada obowiązek corocznej kontroli kominów. Bez względu na to, jakie one są, jak są użytkowane, powinny być regularnie kontrolowane i może to robić tylko mistrz kominiarski. Następnym aktem prawnym, który każdego właściciela budynku obowiązuje, to jest ustawa o ochronie przeciwpożarowej, która mówi o czyszczeniu kominów. Regularnym czyszczeniu kominów, czyli usuwaniu zanieczyszczeń z przewodów kominowych opalanych paliwem stałym, to jest co 3 miesiące w czasie ich użytkowania, opalanych paliwem gazowym i olejowym co 6 miesięcy, a wentylacyjne przewody raz w roku. Co najmniej raz w roku, jeżeli się nie okaże, że trzeba to robić częściej. Szanowni Państwo, Wszystkie te procedury powinien wykonywać co najmniej, jeżeli mówimy o czyszczeniu, co najmniej czeladnik kominiarski, ale już kontrole obowiązkowe powinien wykonywać tylko i wyłącznie mistrz kominiarski. Tu nawiążę do programu telewizyjnego sprzed kilku tygodni, w którym była sytuacja w naszym regionie Sądecczyzny, gdzie byli fałszywi kominiarze bądź kominiarze bez uprawnień i wykonywali pracę, których nie powinni robić. Szanowni Państwo, jeżeli ktoś do Was przychodzi i chce pieniądze za niewykonanie usługi, to jest zwykłe oszustwo i wyłudzenie, więc żadnej zapłaty się nie należy. Pamiętajmy o tym, że prawo na nas nakłada obowiązki usuwania tych zanieczyszczeń i regularnych kontroli, natomiast to my sobie wybieramy, kto do nas przyjdzie do domu. Czy to będzie ten, kto zapuka do bramki, czy to będzie ktoś, kogo sobie sprawdzimy. Również mamy falę fałszywych kominiarzy przebranych, którzy roznoszą kalendarze co roku i w naszym mieście, nie tylko. To są tak naprawdę ludzie, którzy nie mają żadnych uprawnień i sprzedają te kalendarze. Trzeba pamiętać o jednym, kominiarz, prawdziwy kominiarz nie sprzedaje kalendarzy, tylko je rozdaje, na szczęście. Jeżeli ktoś chce zapłatę za kalendarz, to jest po prostu zwykłym oszustem i na to trzeba zwracać uwagę. My razem z panem Krzyśkiem Woźniakiem z Tarnowa, który za chwilę będzie opowiadał bardziej szczegółowo, będziemy starali się Państwu przybliżyć, jak można przy obecnym stanie, czyli nie każdego stać na wymianę urządzeń węglowych na gazowe, nie każdego stać na jakiekolwiek przeróbki, ale możemy zrobić to, na co nas stać szybko i bezpiecznie, czyli zmienić pewne nawyki palenia i przede wszystkim <laughs> czyścić te kominy regularnie. I wtedy tych zanieczyszczeń będzie mniej, bo każdy kominiarz, czyszcząc komin, usuwa te zanieczyszczenia, które nominalnie wychodzą w powietrze. Więc tak naprawdę tyle z mojej strony, chyba o niczym nie zapomniałem. Dziękuję bardzo.
Jeszcze tylko dopytam, czy kominiarze mają jakąś legitymację, dokument, o który możemy poprosić?
Tak? Tak, jeżeli są zrzeszeni w różnego rodzaju stowarzyszeniach. Stowarzyszeń jest kilka w naszym kraju. Jest Korporacja Kominiarzy Polskich, jest Międzywojewódzki Cech Kominiarzy, jest Krajowa Izba Kominiarzy. Również są tacy, którzy są niezrzeszeni, natomiast posiadają uprawnienia wydane przez izby rzemieślnicze. Można zadzwonić w naszym przypadku również do Cechu Rzemiosł Różnych w Nowym Sączu i zapytać o jakiegoś konkretnego kominiarza, gdyż cech też ma informację, kto jest rzemieślnikiem z uprawnieniami. Więc pamiętajmy, kontrolę kominów, o których mówiłem na początku, może wykonywać tylko mistrz, czyli tylko mistrz może się pod takim dokumentem podpisać.
Ubezpieczenie.
Tak jest. I jeżeli mamy dom ubezpieczony, to ubezpieczyciel na nas też wymusza pewne zachowania i dokładnie posiadanie również protokołu kontroli. Nie kwitka z czyszczenia, co mieliśmy sygnały, że jeżdżą i za kilkanaście, kilkadziesiąt złotych zostawiają kwitki. Taki kwitek do niczego nie uprawnia. Tylko i wyłącznie protokół z okresowej kontroli potwierdzony przez mistrza jest dokumentem prawnym i obowiązującym. Także tylko to nam jest w stanie zapewnić bezpieczeństwo, bo w czasie takiej kontroli widać, czy kominy są czyszczone regularnie, czy jest jakieś zagrożenie, tak jak pan komendant mówił, na przykład, że jest zbyt dużo nagromadzonej sadzy, która może spowodować pożar. Więc to kominiarz jest od tego, żeby tą sadzę usunąć. Jeżeli jest jej za dużo, to ona się po prostu zapali i może dojść do nieszczęścia. Także to niewiele, niewiele trzeba, a będzie po prostu bezpiecznie. A oczywiście proces poprawnego palenia, tak jak i pan komendant i za chwilę pan Krzysztof Woźniak wyjaśni, to jest coś, co możemy zrobić najszybciej, najtaniej, tylko po prostu się tego trzeba nauczyć. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Krzysztof Woźniak, jestem założycielem Grupy Zdrowego Oddychania, organizacji, która zajmuje się generalnie zdrowym trybem życia, natomiast w dzisiejszych czasach największym problemem wiadomo, że jest problem smogu i dlatego my się zajmujemy tym, żeby jak najszybciej i jak najefektywniej go pokonać. Naszym głównym działaniem jest propagowanie prawidłowych metod spalania. Bardzo dziękuję za zaproszenie do Nowego Sącza. My działamy w całej Polsce, ale Nowy Sącz to jest miejsce szczególnie mnie bliskie. Mam tu wielu znajomych, wiele znam osób, które nas wspierają już nie od wczoraj w tej akcji. Natomiast jadąc tutaj z Tarnowa, widziałem po drodze co jakiś czas gęsty dym z kominów. Nawet po przekroczeniu granicy Nowego Sącza takie domy co jakiś czas się zdarzały i wiedziałem, że tego wcale być nie musi, że tego nie musi być od jutra, od dziś i nawet od wczoraj tego nie musiało być. To wszystko da się zrobić za darmo. Wystarczy trochę edukacji. Edukacja moim zdaniem jest tutaj najważniejsza. Generalnie podchodzimy do tego problemu w ten sposób, że zauważamy dwa modele dojścia do tego, żeby Polacy używali tylko nowoczesnych urządzeń, bo wiadomo, że celem naszym również jest to, żeby Polacy używali nowoczesnych, niskoemisyjnych, najlepiej bezemisyjnych urządzeń i ten cel jest nam bardzo bliski. Natomiast jeżeli tego nie zrobimy od jutra, to taki jeden model, który obecnie w Polsce najczęściej jest że tak powiem, używany, to jest model, w którym ludzie palą w tych starych urządzeniach jak chcą. Po prostu, czyli najczęściej w taki sposób, jak tu opisałem, że najpierw gęsto dymią z kominów, a potem jak już wydymią wszystkie te składniki, które są niekorzystne, to normalnie tam przez jakiś czas palą i po prostu ten taki dowolny sposób spalania powoduje to, że ten smog do czasu wymiany wszystkich urządzeń, czyli nie wiadomo, to w Polsce określa się to na około 10 lat, no będziemy żyli w takiej atmosferze, jak żyjemy. Drugi model to jest taki, że w czasie dojścia do tego, żeby wszyscy używali niskoemisyjnych urządzeń, dopilnujemy tego, żeby Polacy palili w sposób prawidłowy, czyli w taki, jak jest zbudowany ich piec. To nie zawsze jest palenie od góry, ale zawsze jest to palenie prawidłowe. My zawsze uczymy palenia prawidłowego i tłumaczymy na przykład na naszych pokazach, w których piecach od góry. Wiadomo, że tych pieców jest około 90%, w których należy spalać od góry, także na tym robimy wszystkie przykłady, ale generalnie chodzi o to, żeby ludziom przekazać wiedzę, jak prawidłowo palić w piecu oraz to, że w każdym, nawet starym piecu można palić bez dymu. Tu jest taka ulotka, którą będzie można na takich pokazach otrzymać. Ona właśnie pokazuje to, że zamiast takiego kopcenia można palić praktycznie bez dymu i nawet tu jest tak w skrócie pokazane, jak to osiągnąć. Na drugiej stronie tej ulotki jest również opisane dokładnie, jak palić od góry w piecach górnego spalania, czyli w tych 90% tych, co kopcą. Taka ulotka, ona się obroni sama, ale ktoś musi ją roznieść, ktoś musi ją, to ją wystarczy do skrzynki wrzucić. Tu są takie informacje na przykład, że paląc bezdymnie zaoszczędzisz nawet 1000 zł rocznie. Także to jest nie tylko ochrona powietrza, ale również oszczędność dla osób, które zaczną to praktykować. Jak to się dzieje i dlaczego będziemy tłumaczyć na naszych pokazach, na które serdecznie zapraszam. Pierwszy już będzie z tego, co ustaliliśmy, 1 grudnia w Nowym Sączu. No cóż, jeszcze co mógłbym dodać? Jeszcze to, że jestem również członkiem Rady Naukowej Polskiego Klubu Ekologicznego w Małopolsce i obradowanie z profesorami praktycznie wszystkich uczelni krakowskich obliguje mnie do tego, żebyśmy działali tylko w sposób zgodny z nauką. To jest podstawa i tutaj potwierdzam, że te nasze działania są zgodne z nauką. Mam taki informator Czyste ciepło w moim domu z paliw stałych. To jest informator wydany przez Ministerstwo Środowiska. On został wydany na podstawie badań, które Ministerstwo Środowiska wcześniej zleciło, badań naukowych. I proszę Państwa, w tym informatorze na stronie 30 są dokładnie takie same rysunki, jak mamy tutaj na tej ulotce. Także i również jest opisane, że Ministerstwo Środowiska zaleca Właśnie taki sposób walki ze smogiem. Ja ten informator przekażę do pani prezydent, bardzo proszę, żeby pani wiedziała, że nasze działania są na pewno naukowe.
Bardzo dziękuję.
Także
Nie mamy co do tego wątpliwości, ale będziemy się starali tą wiedzę rozprzestrzeniać, żeby jak najwięcej mieszkańców Nowego Sącza o tym się dowiedziało.
bardzo dziękuję.
Zanim ten pokaz się odbędzie, proszę powiedzieć, co po kolei wsadzać do pieca, żeby się nie dymiło i żeby palić poprawnie.
To zależy od budowy pieca. Ja powiem to może na przykładzie takiego pieca górnego spalania, czyli takiego, który w tej pierwszej komorze ma wylot nad paliwem, wylot spalin nad paliwem. Czyli jak wrzucimy paliwo, to jeszcze u góry jest dziura, którą wychodzą spaliny. To po tym się rozpoznaje taki piec górnego spalania. Także to już jest cała praktycznie definicja i to powinien człowiek wiedzieć. Jak nie wie, to na pewno pomoże mu kominiarz. I również myślę, że Straż Miejska będzie miała tę wiedzę, jak to rozpoznawać. Jak to robić? No po prostu w takim piecu górnego spalania trzeba, tak jak na tym rysunku jest pokazane, najpierw na dół wrzucić największe paliwo, czyli węgiel na przykład, najgrubszy i tak dalej. Na wierzchu rozpalić ognisko drewnem i to koniecznie suchym drewnem. To jest ważne. Małopolska uchwała antysmogowa mówi, że drewno do palenia musi mieć mniej niż 20% wilgotności i to jest właśnie, jeżeli takiego drewna użyjemy, to to się na pewno nam rozpali. Także taki jest ten sposób, że najpierw wrzucamy, a na wierzchu rozpalamy.
O terminie pokazu w najbliższą niedzielę poinformujemy wszystkie obecne redakcje osobnymi mailami, bo to jest kwestia dokładnej lokalizacji, czy to będzie na płycie rynku, czy troszeczkę dalej.
Dziękuję.
To jest pierwsze dwa pokazy, bo potem zaczyna się sezon świąteczny i już będzie mniejsze zainteresowanie, a dlatego od 1 grudnia, bo ma spaść pierwszy śnieg, więc będziemy wiedzieć, o czym mówimy i to grzanie będzie wtedy najbardziej intensywne. Czyli zapraszam, jak Państwo to będziecie powielać u siebie, będzie naprawdę przełożenie na jeszcze większy efekt ekologiczny. Oczywiście filmy z tego nakręcone będą na stronie na Facebooku miasta.